Bez niego uwaga, bo to Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo i gol! Siódma minuta spotkania i już upolował tę bramkę. To jest ta głodna bestia. Przegrywa zero do jednego.
I genialne podanie Luki Modricza. Chwaliliśmy przed momentem Sergio Ramosa, ale to, jaką teraz asystą popisał się Luka Modric, to jest klasa światowa.
Zobaczmy jeszcze raz, tutaj rzucił się pod nogi Portugalczykowi Anaitz Arbilla, ale to nie wystarczyło. Real Madryt prowadzi jeden do zera też bardzo. Gwizdek sędziego, Ronaldo czy Pau Lopez, Cristiano Ronaldo i gol! Choć wyczuł jego intencje, bramkarz Espanyolu, Espanyol zero, Real Madryt dwa.
Klasyczna cieszynka Cristiano Ronaldo.
Lubi grać na tym stadionie Cristiano Ronaldo, bliski, bardzo bliski dobrej interwencji. Pau Lopez wyczuł o, tylko strzał z powrotem, gra do Bale'a. Gareth Bale na pole karne, Bale, gol! Cristiano Ronaldo ma hat-tricka! Dwudziesta minuta spotkania, to jest jego popołudnie, to jest jego mecz. Bale, nie było spalonego.
Ale jaki spokój zachował też Bale w tej sytuacji, co zrobił Anaitz Arbilla. Odpuścił krycie, spodziewał się, że będzie zagrywał prawdopodobnie do Marcelo, ale on wypatrzył Ronaldo, dograł idealnie
Miał na karku Rubena Duarte.
i trzy zero. I Navasa, poczekajmy jeszcze.
Uwaga, o tym za chwilę, bo teraz jest Bale, już gra do Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo do środka i gol! Tak jest! Karim Benzema! Real Madryt prowadzi cztery do zera. Francuza w sezonie dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście.
Jest jeszcze dwadzieścia trzy trafienia Benzemy i Rafa Benitez będzie zadowolony.
Nie zdążył za Cristiano Ronaldo Michael Ciani, a ten wyłożył tę piłkę idealnie, jak na srebrnej tacy w luksusowej madryckiej restauracji. Wprost pod nogi Benzemy. Atakiem już pokazał się Isco, ale sprint Cristiano Ronaldo, widzimy to z lewej strony. Isco prostopadle do Bale'a, nie ma spalonego. Gareth Bale czy będzie strzelał, czy odgrywał? Gareth Bale jeszcze odegrał, Ronaldo, gol! pięć do zera i czwarte trafienie Cristiano Ronaldo, sześćdziesiąta druga minuta. W poprzednim sezonie tutaj w południowej Barcelonie strzelił trzy gole, a w tym sezonie na razie cztery.
Widzimy, jak doskonale wygląda ta współpraca Isco, Bale'a, Cristiano Ronaldo. Początkowo wydawało się, że
Powrotem do Vasqueza, Vasquez, tak myślałem, że będzie szedł na zwód, uwaga, płasko i gol, tak jest! Cristiano Ronaldo dziś trafia po raz piąty. Natomiast to jest dzisiaj jego, jego popołudnie w Barcelonie. No i też Lucas Vazquez poszedł na zwód, później odegrał tę piłkę, właściwie wyłożył ją płasko do Cristiano Ronaldo, ten zupełnie niepilnowany, Duarte skupiony na, na Vasquezie.